Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Spięcie BiznesAlert.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sytuacji na rynku gazu, co tam słychać u polskich konsumentów gazu, o firm, które dostarczają gaz, ale także tych firm, które poprzez infrastrukturę pozwalają ten gaz w polskich domach, ale nie tylko, zużywać. Zapraszamy. Wojtku, dzisiejszy temat naszego spięcia jest bardzo aktualny i myślę, że jeszcze przez wiele miesięcy będzie aktualny, czyli tego, co się dzieje obecnie na rynku gazu w kontekście polskich spółek. Bo to, że jest drogo na rynku, to już czujemy.
To już czujemy wszyscy.
Klienci indywidualni nieco mniej, klienci instytucjonalni, firmy. No myślę, że ci, co dostają rachunki w kosztach kilkaset procent wyższe, no widzą to już na swojej skórze i na pewno zadają sobie pytanie, czym to jest spowodowane i jak długo to potrwa.
Czują. Okej. Rozmawialiśmy już kilkukrotnie o kryzysie energetycznym i warto przypomnieć, że ceny gazu są rekordowe w całej Europie na giełdzie i ceny oferowane na wolnym rynku w Polsce, w tej części zliberalizowanej rynku gazu, są zależne od tych giełd europejskich i nasze giełdy towarowe, giełdy energii. Tam są rekordowe ceny, podwyżki w tym roku były kilkusetprocentowe, dlatego te ceny poza taryfą były też kilkusetprocentowe w górę, zostały podniesione. Ceny w taryfie też zostały podniesione. Pierwszy mechanizm, który został wprowadzony, to było rozbicie taryfy na 3 lata. W 22, 3 i 4 roku miały regularnie rosnąć taryfy.
Czyli to oznacza, że w przyszłym roku też będziemy 50% więcej rachunków.
To oznaczało, że tak miało być, bo 54% w tym roku, potem regularnie 54% do 24, ale weszło coś nowego od tego czasu. No właśnie, ustawodawca wyszedł z nowym pomysłem. Można o nim mówić jako o kroplówce dla sektora gazowego, z tego względu, że taryfy podwyższone zostaną zastąpione całkiem innymi taryfami. Nie wiemy jeszcze, jak one będą wysokie, natomiast państwo udzieli gwarancji i przekaże prawo do skupu strategicznych zapasów gazu specjalnej agencji, a gwarancji udzieli PGNiG-owi po to, żeby nawet nie mając w ogóle pieniędzy, bo jest ich pozbawiony właśnie przez kryzys energetyczny, który zmusza go do opłacania gazu po rekordowych cenach, żeby nawet wtedy mógł pożyczać pieniądze.
No i państwo polskie też mu będzie mogło pożyczać pieniądze, to będą dziesiątki miliardów złotych, które pozwolą utrzymać płynność PGNiG-owi w sytuacji, kiedy mamy takie rekordowe ceny. Optymiści powiedzą, że to dobrze, że udało się uratować naszego giganta, bo jest potrzebny. Do pewnego stopnia można tak powiedzieć, no bo jak nam się zawali PGNiG, to zawali się cała struktura dostaw gazu do Polski.
No a co z, bo teraz ktoś może zapytać, w porządku, ratujemy PGNiG, pomagamy PGNiG-owi. A co się stało z tymi 6 miliardami złotych, które w zeszłym roku wygrało w arbitrażu?
No właśnie, już się pojawiają takie głosy, więc przejdę do pesymistów, którzy właśnie wytkną, że być może polityka zakupowa tej firmy nie była dobrze przygotowana na ewentualny kryzys. Na pewno są wypowiedzi oficjalne przedstawicieli PGNiG po tym, jak wygrali spór z Gazpromem, że te środki zostaną przeznaczone na inwestycje w Norwegii, czyli długoterminowy.
Też się mówiło o biometanie w Polsce, pamiętasz, 8 miliardach metrów sześciennych.
O wielu rzeczach mówiliśmy, nie? Ale biometan nie istnieje. Tu na razie są informacje prasowe, nie?
Znaczy,
A mamy już prawie 30.
chyba formalnie już przestał istnieć.
Zobaczymy, nie? Zobaczymy, z czego się dowiemy, ale formalnie tam w Norwegii jest tych koncesji już 30, prawda?
50 ponad.
Nawet 50, no właśnie, tak szybko rośnie ich ilość, że można podejrzewać, że część tych środków tam poszła i to nie jest zły pomysł, no bo chcemy mieć jak najwięcej własnego gazu do Baltic Pipe'u.
No przejście je na...
Natomiast jest spór o to, którego my teraz nie rozstrzygniemy, zapraszamy do dyskusji w komentarzach, czy dobrze byliśmy przygotowani na taki ewentualny kryzys, no bo faktycznie w przeciągu kwartału skarbiec PGNiG-u zaczął świecić pustkami.
No właśnie, bo też się pojawiają takie głosy, no bo ceny rekordowe gazu na rynkach są mniej więcej od października, wrzesień, październik, wtedy zaczynały się bardzo wysokie ceny na giełdach i to jest fakt, to wystarczy sprawdzić, jak kształtowały się.
Wystarczy przeczytać Biznes Alert, który w wakacje o tym pisał.
Tak, albo ci, co są bardziej ambitni, wchodzą sobie na stronę giełd różnych, czy to IC w Londynie, czy to TTF w Rotterdamie i mogą sobie sprawdzić na wykresach, ile kosztował gaz na przestrzeni ostatniego pół roku, czy nawet roku. No i teraz pojawiają się takie głosy, że no dobrze zarządzana spółka, czy dobra spółka, która jest, myśli w przyszłości, no patrzy w kontekście, czyli żeby kupić gaz wtedy, kiedy jest tańszy, a sprzedać go wtedy, kiedy jest droższy. Natomiast tutaj wydaje się tak, że przez 3 miesiące ten gaz, ten kryzys gazowy spowodował, że nagle nasz czempion gazowy ma jakieś ogromne problemy.
Obudził się z ręką w nocniku.
No i <clears throat> jak to odbierać? Jak to traktować?
No, niektórzy mówią, że czeka na fuzję z Orlenem i dlatego nie podejmuje żadnych bardziej gwałtownych ruchów. Jest w pewnej inercji, czekając na rozstrzygnięcie, czy to się stanie, czy nie.
No tak.
Kiedy to się stanie, takie głosy się pojawiają.
No i tutaj rzeczywiście trzeba też przypomnieć o strategii PGNiG-u, która miała być przyjęta w pierwotnym założeniu chyba w lutym ubiegłego roku, potem się to przedłużyło do połowy roku, a teraz w zasadzie już wszyscy zapomnieli o strategii PGNiG-u.
Tak. Nie ma. I w międzyczasie ojciec strategii wodorowej PGNiG-u, strategii biometanowej też ma pewne problemy, mówiąc kolokwialnie.
No ma pewne problemy, aczkolwiek chyba funkcjonuje.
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 przynajmniej na
Funkcjonuje też Waldemar Pawlak, który powiedział, że trzeba było podpisać kontrakt jamalski w tej wersji, którą on tam w 2010 wynegocjował. Natomiast niekoniecznie to jest prawda. Przejdźmy jeszcze na chwilę do ogródka naszego krajowego, no bo to nie koniec problemów, bo PGNiG został podpięty do kroplówki, będzie dostawał miliardy z budżetu, żeby trwać. No i inaczej widocznie się już teraz nie da. No, mleko się rozlało.
Nas będziemy wszystkich tak na kroplówce trzymać.
Natomiast... No tak, ale oczywiście ta kroplówka jest finansowana z naszych pieniędzy, z podatków.
Górnictwo na
Tak na koniec, więc należy się spodziewać, że skądś trzeba by...
podatków albo rachunków.
Albo rachunków, które też no, tanie już były.
No bo to nie oznacza, że płacimy mniejsze rachunki.
No i zobaczymy, czy w ogóle będziemy mogli płacić w niektórych przypadkach rachunki, bo Polska Spółka Gazownictwa, czyli spółka córka PGNiG odpowiedzialna za sieć dystrybucyjną gazu, czyli te najmniejsze rurki na końcu łańcucha,
No myślę, że ci, co mają gaz, to wiedzą dokładnie z kim, jakie pudła przed furtkami czy na linii.
PSG. Tak jest.
Bo teraz muszą stać wewnątrz działki, czyli już nie możesz, tak jak kiedyś się budowało PSG, że na zewnątrz działki przed domem, przed furtką stały, to tak teraz jest te przyłącza buduje się już wewnątrz działki.
Że na zewnątrz. Tak, także jeżeli ktoś ma takiego dystrybutora właśnie jak PSG, może sobie zobaczyć tam na skrzynkę, no to może mieć teraz kłopot ktoś, kto chce skorzystać z nowych usług tej firmy, poinformowała
Znaczy chyba w przyszłych latach.
nowe zamówienia na przyłączenia, bo na te przyłączenia trzeba czekać kilka lat nieraz, bo te inwestycje są czasochłonne, jeszcze w dobie kryzysu stały się droższe, jest trudniej je realizować i okazuje się, że sytuacja w samym PSG, czyli spółce córce PGNiG-u, też jest na tyle zła, że środki na nowe przyłączenia już są wyczerpane. Chodzi o nowe przyłączenia w latach 22-24. Nie będzie opcji podpinania nowych domów, ale też na przykład ciepłowni i to jest duży problem też, ze względu na to, że PSG nie ma pieniędzy i prosi o więcej. Prosi o jeszcze więcej pieniędzy z kroplówki.
Czyli prosi od swojej córki spółki, córki matki.
Swojej matki. Córka prosi matkę, matka też nie ma, więc idzie do ojca, do ministra aktywów państwowych Jacka Sasina i Jacek Sasin wraz z ekipą przygotowują regulacje, które mają pomóc, bo PSG zapewnia, że są przygotowywane jakieś rozwiązania, które w ciągu kilku miesięcy mają załatwić problem, ale już słychać z terenu, z interioru polskiego, że jest problem z przyłączeniami. Od dawna to słychać. No to teraz będzie więcej słychać.
A, to już
I jak ktoś na przykład planuje dom mieć za 2 lata, to może się nagle okazać, że będzie problem z przyłączeniem. No i to jest kolejne oblicze tego kryzysu energetycznego, o którym Państwu mówimy już od kilku, no niestety chyba tygodni czy miesięcy nawet.
od kilku miesięcy.
I będziemy jeszcze przez kilka miesięcy dalej mówić.
Tym bardziej zwracajmy uwagę to, co podkreśliłeś, że ten problem tyczy się także przyłączy do ciepłowni, a jeżeli jednocześnie mówimy o tym, żeby transformować energetykę, żeby ją zazieleniać, czy żeby dekarbonizować, jak to niektórzy nazywają, czyli odchodzić od węgla emisyjnego, czyli tego paliwa, które w głównej mierze odpowiada za problemy atmosfery, za zanieczyszczenie atmosfery, a jednocześnie jest głównym paliwem w polskich ciepłowniach, no to tu rzeczywiście pojawia się problem systemowy, który będzie trzeba rozwiązać, czyli do tego naszego ogródka transformacji wpadają kolejne kamienie, które, no to tak jak ktoś ma ogródek, to zawsze moja mama mówiła, że jak ma ogródek, to co roku wynajduje nowe kamienie, choćby jak przekopuje ogród, ciągle się jakieś nowe kamienie pojawiają, nie wie skąd.
Ciepłowni. Tak. I jak my będziemy te kamienie wyciągać teraz, to będziemy za to płacić bardzo dużo.
No to te kamienie się Więc rzeczywiście problemów pojawia się bardzo dużo, jak tych kamieni w ogródku.
Z budżetu. Tak, ale powiem coś optymistycznego na koniec. Zadzwoniłem do mojej spółdzielni na Bemowie i zapytałem się, o ile wzrośnie mój rachunek. I pani powiedziała, że spokojnie o kilkadziesiąt tylko procent, nie kilkaset. Haha, dobra wiadomość w dobie kryzysu, bo jesienią negocjowali już nowy kontrakt, spodziewając się kryzysu. Więc ktoś przewidział, moja spółdzielnia kochana, którą pozdrawiam niniejszym w tym nagraniu, dzięki czemu mam kilkadziesiąt, a nie kilkaset procent podwyżki rachunku za gaz.
No i tym akcentem pozytywnym, bardzo pozytywnym, musimy kończyć już dzisiejsze nagranie. Dziękujemy Państwu za uwagę. Wojciech Jakóbik, Mariusz Marszałkowski.
I Mariusz Marszałkowski. Tak jest, to my.
Dokładnie. Zapraszamy na kolejne spięcie Biznes Alert już za tydzień o tej samej porze, czyli piątek około godziny 8 rano. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Tak jest.